Hej, hej, dzień dobry, ja już melduję się z Łodzi. E, Przyjechałam na dwa dni, bo tutaj odbywa się festiwal dla twórców internetowych See Bloggers, e, także będę pokazywać. Jutro jest sobota i będzie mnóstwo paneli, konkursów, e, które, które organizują właśnie partnerzy, marki kosmetyczne i, i wiele innych, a dzisiaj jest mm, tylko odbiór identyfikatorów i jeszcze tam jest before party, to też oczywiście Was zabiorę i różne tam inne mm, jakieś aktywności, ale ja się na to nie, nie zapisywałam. E, także tak, zostańcie ze mną i w tym vlogu oczywiście też e, będzie otwieranie paczek P R, e, czyli prezentów, które właśnie mm, marki zawsze przygotowują dla twórców.
O, już jesteśmy na miejscu. To się wszystko odbywa tutaj w tym budynku E C jeden, Centrum Nauki. O, dokładnie tutaj. Tam już jest kolejka. A później w ogóle e, gala hashtagi roku to też jest częścią tego festiwalu. No i właśnie w zeszłym roku, o tutaj, gdzie stoją te samochody, to była ścianka. Później tutaj też będą food trucki jutro. Znaczy, tak przynajmniej było rok temu. Ale tam, tam jest rejestracja.
Plakietki już odebrane, torby też. Później oczywiście pokażę, co jest w środku. I tak, pędzimy teraz na spacer po Łodzi i później zabiorę Was do, na Before Party. On będzie w tej restauracji e, Agustina Egurroli, Manuarte. Także zobaczymy, jak tam będzie e, wyglądało.
I będziemy sobie otwierać teraz y, pierwszą właśnie paczkę powitalną. Mam nadzieję, że to będzie słychać. Będę tak mówić, o, może tak do mikrofonu. I co tutaj? A tutaj ulotki, palarnia zdrowych kaw, y, Health Labs Care, y, będzie też stoisko. Jeszcze nigdy nie próbowałam, dajcie znać, czy, y, czy miałyście, mm, czy próbowałyście tych właśnie y, suplementów i, i widzę, że teraz mają też kosmetyki. Tutaj jest taka saszetka Glow Me do spróbowania, jeśli miałyście, to dajcie znać. Sunevmed, to też w zeszłym roku były te balsamy do ust, świetne są. Był taki waniliowy, ten jest um, arbuzowy. I taka pianka myjąca do cery wrażliwej, um, łagodząca, delikatnie i skutecznie oczyszcza, spokojnie. Kolagen Primabiotic, kiedyś stosowałam przez miesiąc i, i był ok.
Co tu jeszcze? O, Sesio. Y, Ja obserwuję taką Julkę, która się właśnie, i ona jest influencerką, która pokazuje, y, jak właśnie stylizować y, włosy kręcone i właśnie będzie jutro na stoisku Sesio, więc mam nadzieję, że uda mi się z nią y, złapać właśnie na chwilę. I tutaj jest krem wygładzający dla włosów puszących się, więc no, <laughs> przetestuję i dam znać, jak działa. Tu mamy piankę espresso brązującą. Miałam już te pianki, chyba dwie, w tym właśnie kolorze i jest cudowna. On, tylko że niektórzy wolą takie pianki właśnie, jeżeli one mają kolor taki lekko brązowy, żeby było widać, um, gdzie jest już nałożona ta pianka, a ta jest taka, taka biała. Ale, ale nie robi plam z tego, co pamiętam, no bo miałam dwa takie opakowania i, i dobrze mi się sprawdzała. Teraz mam inny samoopalacz, ale do tego chętnie wrócę. To też miałam Coconut Shine. To jest rozświetlający krem do twarzy i ciała, tylko tutaj właśnie trzeba uważać, jak się, jak się go aplikuje, bo on zostawia czasem takie plamy, więc trzeba dobrze rozsmarować, ale jest cudowny na lato do opalenizny. I z Eveline te cienie pojedyncze Wonder Match. Ten jest akurat taki brązowy, który to jest kolor zero cztery Brown. Ja mam z tej serii tylko ten taki złoty, który miał być tam niby zamiennikiem tego Moonstone od Bobbi Brown i, i ja jestem bardzo zadowolona. Nawet go ze sobą wzięłam tutaj, żeby później zrobić makijaż. I ostatnia rzecz, też z tej serii Wonder Match, to w ogóle chciałam przetestować, bo chyba jest kilka kolorów. To jest Tinted Lip Oil. Coś takiego jak chyba z Rare Beauty Selena zrobiła. No to tutaj taki, taki właśnie kolorek, który to jest numer też zero cztery, malinowy. Także na pewno przetestujemy. To tyle, idę się teraz szykować na, na before party właśnie do, do tej knajpki Agustina Góroli. Byłyśmy tam, przychodziłyśmy, będąc teraz przy manufakturze, także jestem ciekawa, jak będzie, bo wnętrze bardzo ładne. No, o dwudziestej trzydzieści się zaczyna, więc teraz tak trzeba się odświeżyć, make-up od nowa i, i pokażę też na pewno swoją stylówkę.
Ja już na stanowisku Eveline. Są różne konkursy, trzeba zbierać pieczątki, a później się dostanie właśnie taki prezent, niespodziankę. Ale super to jest, była gra już w Memory. Tam jakieś też dobieranie odżywek do paznokci, jeszcze będzie analiza kolorystyczna, także jestem ciekawa, co mi tam wyjdzie. I też jest dobieranie podkładu, więc na pewno tam pójdę, żeby, żeby wiedzieć właśnie, który jest najlepszy do mnie. I to właśnie te podkłady z tej serii Wonder Match.
Powrzucę wam tutaj przebitki i też dogram pewnie voice over, bo tyle się po prostu dzieje i, i jest tak dużo ludzi, że no, ciężko jest nagrywać. Ale uwaga, idę zrobić sobie tatuaż, bo jest takie tattoo party i można sobie wylosować z ruletki właśnie tatuaż, no albo można sobie wybrać oczywiście taki wzorek do dwóch centymetrów i oznaczę też tutaj konto, no ale super. A akurat sobie myślałam właśnie o, o tatuażu, żeby zrobić kolejny, bo mam już pięć. No i akurat taka okazja, także na pewno pokażę, co, co wybrałam.
Że każdy z nas jest zbudowany z ogromu emocji i każdy z nas potrzebuje chociaż odrobiny miłości.
Jeszcze wypracować. No i zajęłam się makijażem. W tej chwili już szkolę, już jakby tym samym makijażem indywidualnie się nie zajmuję, ale szkolę. Oczywiście buduję kontenty na Instagramie, na YouTube. Mam markę z akcesoriami, mam markę odzieżową, bo też cały czas się zmieniamy i robimy nowe rzeczy, bo ja też bym nie była w stanie robić cały czas tego samego. Też napisałam książki dwie, oczywiście związane z makijażem, więc no, dorzucamy sobie, dorzucamy, żeby jednak cały czas się
Chcę być znowu w twych ramionach, a poza tym wierszy, utonę w twoich słowach.
Ja już po See Bloggers, no to były intensywne dni. Dzisiaj jest już czwartek, myślę, że jeszcze uda mi się dzisiaj to zmontować i, i wrzucę tak na, na świeżo, bo mam do pokazania jeszcze kilka właśnie tych paczek P R-owych. Oczywiście to prezenty od marek, wszystko będzie oznaczone. No i mam na ustach ten olejek, który tam wcześniej pokazywałam, ten taki malinowy, tam pisze też kolor. Ym, dobrze się utrzymuje, bo też w Łodzi sobie raz nałożyłam, no i teraz bardzo ładnie wygląda, na pewno latem będę używać ym, cały czas. I jeszcze... I taki dzisiaj delikatny make-up, bo zaczęłam dwa tygodnie temu, już miałam też dwa zabiegi, właśnie leczenie tych moich blizn potrądzikowych i, i tam jeszcze takie blizny zapalne, jakoś tak to się nazywało. Ale jeżeli jesteście zainteresowane tym tematem, co robię właśnie, jakie zabiegi, no to mogę też nagrać taki film z moją panią kosmetolog, która też tam Wam więcej poopowiada na ten temat. Jeżeli jesteście ciekawe, to dajcie znać w komentarzu. I pierwsza paka to jest od Beauty Lagen. To jest kolagen rybi. Nie wiem, czy mają jeszcze jakieś inne rodzaje, ale generalnie to był taki konkurs, tam w przebitkach pokazywałam, gdzie właśnie trzeba było tak chwycić taką łapką. Tak jak są te maszyny z zabawkami, z jakimiś tam pluszakami, to trzeba było wyciągnąć taką kulę. I szczerze jestem w szoku, że mi się to udało, nie? Bo ja jestem taka noga w tych wszystkich rzeczach i nigdy mi się nic nie udaje wygrać w takich konkursach, ale tutaj się <laughs> udało. Dwumiesięczną właśnie kurację i są takie dwa, dwa pudełka i saszetki, które sobie rozpuszczamy. Tu jest smak czarnej porzeczki i cytryny. Także spoko, jestem ciekawa. Ja jestem wierna kolagenowi od Dane, tego All Dane. Yy, już chyba trzy, trzy miesiące, tak. I jestem zadowolona. W sensie widzę efekty na, na włosach przede wszystkim. No ale też o tym dużo słyszałam. W sensie widziałam, jak dziewczyny tam yy, pokazywały. Ale czy stosowałyście go? Jeśli macie jakieś efekty po nim, no to dajcie znać w komentarzu. Teraz Eveline. Eveline też tam pokazywałam wcześniej, były taki, trzeba było sobie rozwiązać quiz, no i później z maszyny mm, można było sobie wylosować, były trzy produkty do wyboru po tym quizie i można było sobie wybrać. Ja sobie wybrałam taki upiększający krem do ciała Body Cream C C. No to czyli on będzie jakoś tam poprawiał, tak, koloryt na pewno. Tak, tuszuje niedoskonałości skóry, bez nieestetycznych smug i plam, czy nieprzyjemnego zapachu. No sprawdzimy. Sprawdzimy. E, ja takie coś, pamiętam, miałam też z Bielendy i faktycznie było mocno to kryjące i dawało taki kolor e, takiej lekkiej opalenizny nawet. I byłam bardzo zadowolona z tamtego. I, i tak, taka paka z Eveline, jeszcze tego nie otwierałam. O, to też oczywiście prezent. I co tu mamy?
O, maseczka nawilżająca, to miałam też już kiedyś, bardzo fajna jest. Natłuszczająca emulsja do ciała z ceramidami. Miałam krem z tej serii do twarzy, był ok. Co tu jeszcze? Odżywka do paznokci. No ja robię żele, a to pewnie um, komuś tam dam w prezencie. Co tu jeszcze? Mm, to chyba jakaś nowa wersja, nawilżająca pianka do, do mycia twarzy, coś takiego. I o, to co ja lubię najbardziej, kosmetyki. To jest Cooling Kisses Volumizing Extreme Shine Lip Gloss. Błyszczyk taki z drobinami, to chyba będzie chłodzący. Tak, błyszczyk chłodząco powiększający, Variété zero jeden, kolorek. Mm, taki eyeliner fioletowy. W zeszłym roku był bordowy i taki niebieski w tych paczkach P R-owych i, i bordowego używam, jest super. W ogóle te, te wszystkie eyelinery w pędzelku, no ja po prostu kocham. O, mega. Bardzo ładny kolor. Ale jeszcze pokażę Wam taki eyeliner, którego ja już chyba z dziesięć opakowań miałam. O, ten taki malutki. To jest Celebrities Eyeliner i jest czarny i brązowy. Miałam obie wersje oczywiście. Teraz mam akurat czarny, muszę brązowy dokupić, ale uwielbiam go po prostu. Kiedyś w pisaku cały czas używałam, a teraz właśnie tylko tych pędzelkowych. I ta już chyba ona jest taka dosyć znana, nie? Ta żółta maskara Extension Volume. Oszałamiający efekt push-up. Maksymalne pogrubienie, natychmiastowe podkręcenie. Na pewno sobie spróbuję. I taka torba z Sesją Kotasia. Ja jestem ze Śląska, musicie mi wybaczyć. Chcę tutaj być autentyczna, więc czasem pewnie mi się te wstawki śląskie no po prostu będą tutaj, tak? Na filmikach. W ogóle super jest ta torba. Tutaj napis, ok, ok. Ale z drugiej strony jest taka, więc ja sobie ją do stylówek na pewno też będę nosić. Takich, takich letnich, bo ma super jagodowy kolor. Bo w ogóle ta seria jest taka jagodowa. I to też już tam był taki krem wygładzający i, i na pewno będę go używać. No bo ja mam włosy puszące się, nie? Dzisiaj akurat taki... Czy macie jakieś triki na wygładzanie włosów albo jakiś sprzęt w ogóle? Żeby dobrze tak wygładziło, bo ja tylko moja fryzjerka tak potrafi zrobić, ja potem, nie wiem, no teraz są świeżo umyte i dopiero na następny dzień one są takie bardziej przyklapnięte, bo ja to mam taki dosyć mocny skręt i, i właśnie puszące się, więc, więc nie wiem, co mam z tym zrobić. Proszę o porady w komentarzach. Yy, sesjo, szampon na co dzień. No i okej. Szampon codzienny do włosów cienkich i bez objętości. Aha! Włosy cienkie bez objętości. A ja mam objętość. Ciekawe, co to zrobi. Uodparnia na uszkodzenia podczas rozczesywania. Włosy po myciu są odbite od nasady. Miękkie, sypkie, lśniące. No, a to miękkie i lśniące to, to jest okej. Dobra, na pewno wykorzystam. A w ogóle jak pachnie? Pachnie też jagodami.
O, pachnie jagodami mocno. Jak wiecie co? Kiedyś były takie frugo, nie frugo, jakiś taki tymbark chyba. Jakiś taki jagodowy, bardzo pachnie mocno. Co dalej? Mm. Odżywka nawilżająca, włosy suche i matowe. To też się przyda do suchych. Yy, doskonale kondycjonuje włosy po umyciu, ekstrakt z borówki, ceramidów. Są bardziej sprężyste, sypkie i lśniące. Super, już takie, takie też większe te opakowania. I tam też było taka, takie zadanie, że po prostu trzeba było rozwiązać wykreślankę. No i, i, i co? I potem się kręciło takim kołem i jeszcze był dodatkowy prezencik za to wykręcenie, w sensie to, co się tam wylosowało, no nie? Yy, to jest balsam odżywczy, mango pietruszka, coś takiego z tej serii. I to ta właśnie Julka, yy, którą obserwuję, którą tam wcześniej Wam pokazywałam, yy, tam oznaczyłam jej konto, to ona bardzo poleca tę serię do, do loczków, więc super, na pewno to, to sobie wykorzystam. Balsam przeznaczony do pielęgnacji włosów osłabionych i łamliwych, wygładza, przywraca włosom, włosom zdrowy wygląd, miękkość i połysk. No i super. I to tyle z tych paczek P R-owych. I tak, następny filmik to planuję zrobić już jakieś przymiarki, bo wiem, że już na tym kanale mm, Wam się spodobało właśnie, jak mierzyłam na, na sobie, bo też jest, dostaję takie komentarze, że jest właśnie mało, ja to też wiem, że jest mało mm, właśnie takich modelek plus size na stronach, żebyście widziały, jak dana rzecz wygląda. Więc następny filmik to będą, myślę, że przymiarki też letnich rzeczy. Myślę, że zrobimy sobie shorty, sukienki. No ale jeśli macie jakiś pomysł, co chcecie zobaczyć, to oczywiście dawajcie znać w komentarzach i, i spełnię te prośby. Oczywiście jeśli będę w stanie, jeśli będę mogła Wam pomóc, to, to taki filmik nagram. E, Dziękuję za oglądanie, zostawcie suba, żeby być na bieżąco. No i zapraszam na kolejny odcinek już niedługo.